Patrzysz na zniszczoną bramę, zdając sobie sprawę, że jedyne wyjście jest teraz zablokowane. Ty, Dina i Andrew zastanawiacie się, co teraz zrobić. Miau.
Co? Ten sam kot z mojego domu? Śledzisz mnie, kotku?
Kot stoi na jednej z gałęzi zwalonego drzewa i patrzy na was błyszczącymi złotymi oczami. Nagle czujesz się bardzo nieswojo.
Dobra, ludzie, ruszamy się, bo muszę być na przyjęciu w domu za godzinę.
Jak zamierzasz to zrobić, jeżeli jedyne wyjście jest zablokowane? Dina, czy ty śpisz? Dina ma zamiar odpowiedzieć, gdy powietrze przeszywa głośny jęk. Wszyscy się rozglądają wstrząśnięci.
Musimy się stąd wydostać. Natychmiast!
Czekajcie, dozorca! Na pewno będzie miał dodatkowy komplet kluczy do głównej bramy. Ty zbliżasz się do chaty, zaskakuje cię nietoperz, przelatujący tuż nad twoją głową. Przez chwilę nietoperz patrzy na ciebie.
To może brzmieć trochę dziwnie, ale myślisz, że jesteśmy obserwowani przez ducha czy coś? O rany, wyobraź sobie, że udało mi się uchwycić ducha w aparacie. Byłabym od razu sławna.
Oczywiście chatka jest zamknięta, nie mogło być łatwo, prawda? Poszukajmy. Wędrujesz po zewnętrznej stronie chaty, sprawdzając jej okna.
Ludzie, to okno jest otwarte! Szybko pomóż mi wejść.
Zgłaszają się Andrew i Dina. Czyją pomoc weźmiesz?
Skorzystaj z pomocy Andrew. Pozwól Dinie sobie pomóc.
Kładziesz ręce na parapecie, a Dina pomaga ci wstać. Jej dotyk sprawia, że twoje serce bije szybciej.
Dzięki za pomoc.
Wślizguje się do pokoju, a pozostała dwójka dołącza. Chałupa wygląda na zagraconą, wypełnioną stosem papierów i pudeł.
Uch, nie czuję tu dobrej atmosfery. Po prostu znajdźmy klucz i wynośmy się stąd. Tak, ale wcześniej myślę, że musisz się przebrać. Twoje ubrania są trochę brudne. Odwrócimy się, gdy będziesz robić swoje.
Przeglądasz ciuchy, które spakowałeś ze sobą. W co zamierzasz się ubrać?
Nieźle, podoba mi się ten styl. Ale jesteś słodziakiem, perełka.
Piękność jak się patrzy, perełka. Lubię bardzo. Po przebraniu się cała trójka rozgląda się za kluczami. O mój Boże! Właśnie znalazłem pudełko pełne głów lalek.
Widzisz drzwi i otwierasz je. W środku jest pokój wielkości szafy z półkami pełnymi wiktoriańskich lalek. Uśmiechają się bezstrasznie i bez życia.
O dobry Boże, to jest koszmar. Koszmar, który dzieje się naprawdę.
Dina podnosi jedną z lalek, natychmiast zaczyna mówić: kocham cię.
Ach, to się nie kończy. Cichutko, lalko, cisza. Za dużo hałasu.
Lalka powtarza: kocham cię. Ku przerażeniu wszystkich Andrew wyrywa lalkę Dinie i wyrzuca ją do szafy. Lalka uderzyła o półki, powodując, że inne lalki upadając, mówiąc: kocham cię, kocham cię.
Zatrzymajcie to, proszę. To jak najgorszy koszmar Halloween w historii.
Nagle słychać otwieranie frontowych drzwi.
Dozorca, musimy wyjść teraz do okna.
Kto tam, kto tam jest w mojej szafie? Wasza trójka wyskakuje przez okno i biegnie na oślep. Ach, zniszczyliście moje dzieci, dorwę was! Biegnąc słyszysz przytłumione dźwięki kocham cię wraz z grzmiącymi krokami dozorcy. Biegnij najszybciej jak potrafisz, schowaj się za nagrobkiem. Gdy biegniesz, słyszysz, jak dozorca zbliża się do ciebie. Na szczęście jesteś szybka. Dostrzegasz kaplicę na tyłach cmentarza i prowadzisz do niej Dinę i Andrew. Biegniecie do małej kaplicy razem z pozostałą dwójką. Musieliśmy odprowadzić tu drobne nabożeństwa lub śluby, zanim został przekształcony w cmentarz. Kaplica powoli wypełnia się grubą warstwą mgły. Nocny jastrząb trzepoce skrzydłami, przelatując przez zbite okno.
Ta mgła, wiesz, badacze zjawisk paranormalnych twierdzą, że mgła to sposób, w jaki duch próbują ci się pokazać. Przyjście tu to był ogromny błąd. Ha, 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 mam cię, spokojnie, perełka, to coś, co zmyśliłam. Możesz złapać mnie za rękę, jeśli jesteś wystraszona.
Ze śmiechem zaczynasz zwiedzać kaplicę. Wyczuwasz silne emocje smutku, żalu, ale nie możesz określić, do kogo należą. Wędrujesz w stronę podestu, sięgając po sąsiednią ścianę, mając nadzieję, że lepiej odczytasz emocje tego miejsca. Ale nagle podłoga skrzypi. Pęknięcie, deski podłogowe ustępują, gdy spadasz w dół.
Perełka, o Boże, nic ci nie jest? Uspokój ich, opowiedz żart. O, poza otarciami, o, okej.
Rozglądasz się, aby znaleźć się w piwnicy buszowej, chronionym obszarze schowanym pod kaplicą.
To dziwne uczucie. Tu na dole czuję się silniej i silniej.
Dobra, poczekaj, wyciągniemy cię stamtąd. Na szczęście jesteś w zasięgu ręki. Siadając, coś zauważasz. Stare pudełko.
Tu jest! To jest źródło niesamowitego uczucia, które dostaję.
Czołgasz się do pudełka, kiedy go dotykasz. Przyjemny, brzęczący dźwięk wypełnia twoją głowę. Z zaciekawienia otwierasz pudełko. Wewnątrz jest list, który otwierasz i czytasz. Moja najdroższa siostro Emildro, życie w Lowell było trudne dla mnie i małego Thomasa. Moja przeszłość utrudnia kontakt z ludźmi. Boję się, że ludzie tutaj mogą mnie skrzywdzić, z wyjątkiem duchownego Archile. On jest frustrująco uważany. W każdym razie nie mogę się doczekać, aż cię zobaczę. Siła zakonu, Helen Case, wrzesień 1902.
Helen Case? Co? Te mroczne i niesamowite uczucia muszą należeć do niej. Ale co ona przez to rozumie? Muszę się skoncentrować.
Płonący gniew, niewiarygodny smutek. Ogarnia cię rozpacz i czujesz ciężar na ramionach. Helen Case dźwiga ciężar, ale co?
Została odizolowana od swoich sąsiadów i ludzi, których znała. Martwiła się o kogoś, na kim jej zależało.
Skupiasz się ponownie na liście i znajdujesz dziwny symbol narysowany na dole strony. To symetryczny, trójdzielny kształt, prawie jak kwiat, umieszczony w okręgu.
Gdzie ja to widziałam wcześniej?
W pudełku jest też zdjęcie pięknej kobiety stojącej z młodym chłopcem, oboje uśmiechnięci. Wrażenie psychometryczne ze zdjęcia jest znacznie cieplejsze, pełne miłości.
To musi być Helen. Ona jest taka piękna i musiała bardzo troszczyć się o tego chłopca.
Wewnątrz znajduje się również złamany kawałek zakrzywionego drewna. Dotykasz go, ale cofasz się, gdy parzy. Ma w sobie moc.
Auć!
To jak dotknięcie gorącego pieca.
Okej, to robi się coraz dziwniejsze i dziwniejsze.
Pakujesz wszystko z powrotem do pudełka z biżuterią i zwracasz się o pomoc w wydostanie się, ale kogo pytasz?
Pomóż mi, Andrew. Mogę podwózkę Dina?
Andrew klęka i sięga do ciebie, silnym pociągnięciem wyciąga cię z dziury.
Ręce Andrew są na twojej talii, gdy znajdujesz ręce na jego klatce piersiowej.
Och, wow, wydaje się taki silny. Aha, w porządku. Znalazłem poniżej pudełko i zawiera kilka bardzo interesujących rzeczy. <clears throat> Naprawdę? Co jest w środku?
Nie chcesz ponownie obsługiwać ani czuć przedmiotów. Komu chcesz to dać?
Daj to Andrew, daj to Dinie.
Andrew otwiera pudełko, przegląda list i przygląda się fotografii z wielką intrygą. Wow, 1902 rok, to zdjęcie jest naprawdę stare.
Oczywiście, po co czytać, co napisała ta dama, skoro możesz zobaczyć ją na zdjęciu. Typowe męskie zachowanie.
Czekasz, aż oboje sprawdzą wszystko w pudełku.
Cóż, jedno jest pewne. Zawsze jest w tym coś dziwnego, niezależnie od okresu.
Czy myślisz, że to mogłoby nam pomóc w naszych badaniach Prudence Makes? Helen Case prawdopodobnie też tu mieszkała.
Może Prudence mogła znać Helen. Ten cały zakon wydaje się interesujący. Brzmi jak zgromadzenie feministyczne albo klasztor dla sióstr. Nie sądzę, chłopaki. Skąd możesz to wiedzieć? Nie uwierzą mi, jeśli nie powiem im o moich mocach. To jedyny sposób, by ich przekonać.
Ujawnij swoje umiejętności, odpowiedz wymijająco.
Słuchaj, czy kiedykolwiek słyszałaś o ludziach bardziej wrażliwych niż normalnie?
Tak, ale co to ma wspólnego z czymkolwiek?
<clears throat> Historia jest związana z teraźniejszością przez pewne wątki, a niektórzy ludzie są w stanie je wyczuć łatwiej niż inni, rozumiesz?
Oczy Diny rozszerzają się, gdy rozumie twoją aluzję.
Mówisz to, co myślę, że mówisz?
Zanim jednak zdołasz potwierdzić podejrzenia Diny, do kaplicy wpada zimny powiew. Wow! Czy oboje to czujecie?
Tak, ale przymroziło. Nie!
W pobliżu podestu wznosi się blada widmowa postać. Na jej twarzy widać czystą wściekłość.
Wynocha!
Przestraszona rzuca się do drzwi kaplicy, ciągnąc ze sobą Andrew i Dinę, którzy wyglądają na oszołomionych.
O Boże, co to było? Gdzie teraz idziemy?
Za sobą słyszycie bolesny krzyk. Odwracasz się i widzisz ducha przy drzwiach kaplicy lecącego w twoim kierunku. Ludzie, tędy, prędko!
Andrew gwałtownie odwraca się w stronę innego miejsca na cmentarzu, mając nadzieję, że uda mu się uniknąć ataków postaci.
O mój Boże, o mój Boże, duch jest tuż za nami. Wynocha!
Duch krzyczy do twojego ucha, ale wstrząs sprawia, że tracisz równowagę i upadasz. Spróbuj z nią porozmawiać, zejdź jej z drogi.
Proszę, przestań! Nie chcemy robić żadnej krzywdy.
Będąc tam blisko ducha, widzisz na jej twarzy chwilowy smutek, który natychmiast zmienia się w złość. Z piskiem duch przelatuje przez twoją klatkę piersiową. Zimno, to wszystko, co czujesz, a potem w twojej głowie pojawia się fala obcych emocji i dziwnych głosów.
Przeklnę was wszystkich. To skończy się dla was bardzo źle.
Jak śmiesz, wiedźmo? Nie! Gdzieś w głowie słychać krzyki Andrew i Diny wywołujące twoje imię. Słyszysz je, ale nie możesz się ruszyć. Obce ci wspomnienia zalewają twój mózg i wszystko staje się czarne.